Siemano widzowie, dzisiaj robimy odcineczek jak... Cześć. Dzisiaj robimy odcineczek, jak wchodzimy do bunkru.
No właśnie i my zaraz tam pójdziemy i w ogóle. No i tu Szymon, Borys jest.
Borys, ja, Leon i Kacper.
Nie, jeszcze Dawid miał być, ale go nie ma.
No nie wiadomo dlaczego.
Jest wąż.
Kurde.
Pojechał gdzieś chyba Dawid.
No to my wam pokażemy jeszcze, jak to teraz wygląda i tam idziemy.
No. Ten bunkier cały. Ten bunkier to jest taka jakby szopa. W tej szopie jest taki bunkier.
Tam są takie deski, tam jest ten bunkier.
Mini.
No to jest taka jakby piwnica w sumie to wygląda i tam jest dużo pająków i w ogóle, więc my tam idziemy, jak dojdziemy, to wam pokażemy. O,
No to widzowie.
No my już jesteśmy pod tą szopą.
my widzowie. No my jesteśmy tu, tu jest Szymon, znów Borys, Kacper i Franek, no i ja.
Ja. No jesteśmy w tej szopie.
Tutaj są jakieś takie deski w ogóle.
Deski.
Ostatnio to były pająki, jakieś węże, no to my tam idziemy. Ja wam to pokażę.
No.
A mogłem latarkę, ale dobra.
To wygląda tylko zaraz tutaj będzie.
O, patrzcie, tu jest coś takiego.
Tutaj zaraz będzie bunkier.
Dobra, ja tu od razu... Ej, co jest? Tu jakiś chłop został.
To jest.
Ej, chłopie, weź se, chodź tu.
Co to? Ej, wyjdź, wyjdź.
Ja jestem nie rób. Co jest? O! Goni mnie! A! Kurna! O! Jak ja chyba go wam pokazałem, nie wiem. Ej, no biegnij! Ej, chyba go zgubiliśmy. O, kto to był w ogóle? Ja się oprę o drzewo. O, o kur! O! O, ale mi się kręci w głowie. O. O. O!
No, widzowie, już długi czas ich szukam. Tak się zmęczyłem, że nawet sobie tego nie wyobrażać. Taka jest studnia. Schodzę, schodzę. O nie, to jest jakiś... Ej, ktoś tam leży. Widzicie? Poczekajcie, przybliżę wam. Gdzie to było? O, patrzcie. Tam jest jakieś czerwone coś. Już tam biegnę, ja już tam biegnę. Już tam biegnę. Ech, jakieś konary, kurde. Konary jakieś głupie. O, jestem, już jestem. Ech, tu się leży. Ech, trudno się wspinać, bo to jest taka góra. Ej, to Leon! Patrz, to Leon! Ej, Leon, obudź się, obudź, obudź, obudź.
A ja... Mnie ten chłop tak mocno palnął dwa razy. A Szymona chociaż zaciągnął, ale to tak mocno nie palnął. Ale mi się kręci.
Ale to się stało z Szymonem?
Nie wiem, chyba go ten za nogi go wyciągnął.
No, widać, że ślad jest. To jest taki ślad.
My zaraz pójdziemy ten, bo tam jest Kacper i ten.
I Borys. No kurde, ale co się stało?
Ja nie wiem, ten chłop tam stoi i rzucił coś jeszcze we mnie, na szczęście nie trafił. Jakimś kamykiem. Ja cię, co to było? Patrz, jaki tam ślad wyryliśmy w ogóle.
Ej, no, jak musieliście biec.
Dobra, my wam widzę, pokażemy, jak ten dojdziemy do Kacpra i Borysa.
Widzowie, my też będziemy sprawdzać, gdzie ten szaman zaciągnął Szymona.
On jest w tej szopie właśnie chyba, bo widzieliśmy coś tam jak tam chyba...
Jakieś ślady.
Ej, a w ogóle chłopaki!
No były ślady?
Dlaczego wy go nazywacie szaman?
Dlatego...
Nie wiem, ale tak.
No bo to jest bardzo... I patrzcie, i patrzcie.
Oni tam chyba są, ale nie wiem.
No tak, patrzcie, ja specjalnie przygotowałam sobie na tą broń. Będę strzelał do szamana.
Bo my ogólnie chcieliśmy tym dostrzelać do pająków, które tam są,
A porwa ma snajpę.
Nie, no, nie.
ale dobra, chodźmy.
No chodźmy, chodźmy. Nie, przestań.
Ja teraz nie robię żadnych cięć, żebyście widzieli.
No, obecną, bo nie będzie potrzebna nawet.
Ale jak my stąd nie wyjdziemy, bo nie, my tu nikogo nie będziemy zostawiać, bo to jest chyba logiczne. Tu nie zostawimy nikogo.
Przynajmniej spróbujemy odbiec.
Chociaż nie wiadomo, czy oni żyją tak naprawdę.
No, czy Szymon w ogóle żyje, nie?
Ej, kto idzie przodem, bo ja się boję w sumie.
Ja.
Kacper idź. Nie, Kacper idzie.
Dlaczego ja?
Kacper idzie!
Kacper.
No ja!
Bo Kacper jest starszy od ciebie, więc...
Bo ja mam grube cielsko.
<laughs> Nie no, Borys, Kacper idzie pierwszy. Kacper idzie pierwszy.
No właśnie. No idź pierwszy, Kacperuś.
To ja Na pewno jeszcze nie jedę.
No przecież pewnie nawet ich tam nie ma tak naprawdę.
No w sumie ja jakbym był szamanem, to ja bym zmienił kryjówkę.
Nie wiem. No stówę raczej ich tam nie ma, bo on go gdzieś... Chociaż on go do dołku ciągnął. A to ja wiem.
To trudno! Hispis! Idziesz przodem!
Chodź, Franek, krzycz.
Poczekaj, ja idę za Kasperem i bo ja mam tu no właśnie.
I co to z Geldor tam leży? Jest tu!
Zastrzelę.
Znowu! Geld! Geld, uciekaj!
Szymon, uciekaj, szybko! Uciekaj, on wstaje!
Franek!
On wstaje!
Geld, Franek, chodź!
Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Franek, chodź! O nie!
O nie, nie mam szans,
Nie mamy szans! Widzowie, my ich nie uratujemy, nie ma szans! To Kacper się leży. O nie, on go gdzieś włóczy, uciekamy! Co jest?
uciekamy!
Nie mamy szans już! O! Szybko!
Już, już!
Na górkę!
Szybko, szybko, no. Najszybciej jak się da. Strzelam tam do nich.
Dobra, on już nas nie złapie tu. W ogóle Franek sobie wyciągnął z kieszeni drugą broń. Ja cię! Myślałem, że nam się uda, bo on jest jeden. On jest jakiś psychopata. Nie mamy szans ich odbić. W ogóle.
Co jest? Szymon biegnie.
Nie, co? Jego tu nie ma, co ty gadasz?
Nie, to jest ja pierniczę skacz.
Wyłącz! Wyłącz!
Nie, idziemy do tej szopy. Leon się bał, więc się musiał schować. No jaki psychol, nie? I my z Borysem idziemy do tej szopy. I my próbujemy ocalić Józef, jeśli on tam jeszcze będzie, nie? Mam nadzieję, że będzie żył. I poświęcimy się. Nie? Ale to ja trochę boi. Dobra, teraz chodzę. O, Szymon! Na miejsce! Dobra, chodź, chodź. Szymon, nie w tę stronę. Nie w tę stronę, to nie tutaj. No.
Bierz go! Czekaj! Ocalę was, ocalę was!